Na spotkanie przybyli projektanci i wykonawcy projektu, zaś po obiekcie oprowadzał nas gospodarz, ksiądz infułat Kazimierz Jandziszak. Obiekt sakralny łączy cztery obiekty, a ogrzewanych jest blisko tysiąc osiemset metrów kwadratowych.
Ten, jak liczę, obiekt sakralny to jest kościół główny, kościół tygodniowy, dom parafialny i, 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 i plebania, budynek mieszkalny dla księży, prawda? Także to są, to są te cztery obiekty. Pierwsza wersja to było, że miało być ogrzewanie z olejem opałowym całości obiektów wszystkich i kościoła, no ale kiedy zaczynałem ogrzewać kościół, zrobiłem w prezbiterium, to olej coś chyba złoty dwadzieścia, złoty trzydzieści kosztował, a teraz pięć, sześć, blisko pięć sześć złotych, no więc to jest za drogie. Przeszedłem na gaz kilka lat temu, na ogrzewanie gazowe domu parafialnego i plebanii, też bardzo drogi. Nie stać parafii było absolutnie na ogrzewanie kościoła. I dlatego przecież jedyne rozwiązanie energia odnawialna, prawda, pompy ciepła.
Jest to już drugi obiekt na terenie Świdnicy wykorzystujący energię odnawialną. Pierwsze było Świdnickie Seminarium. A na czym dokładnie polega ten sposób pozyskiwania energii i czy każdy obiekt bez wyjątku może je wykorzystywać?
Wywierciliśmy tu dwanaście stumetrowych otworów, gdzie właśnie tam na głębokości stu metrów panuje przez cały rok jednakowa temperatura siedem osiem stopni na plusie. I nawet jak mamy na zewnątrz mróz minus dwadzieścia, to tam dalej jest ta temperatura i z tego korzystamy. Pobierając dwa trzy stopnie ciepła z ziemi, zamieniamy ją w ciepło ogrzewania podłogowego i tak to działa. To w zasadzie nie zależy od obiektu, tylko jego otoczenia. Trzeba mieć jakiś teren zielony i trzeba wiedzieć, że pod ziemią, jak wywiercimy stumetrową dziurę, jest trochę wilgoci lub wody. Wtedy jest to najbardziej efektywne. Jak jest tylko piasek, nie, pompa ciepła nie będzie pracowała jak się należy. A zatem źródłem takiej energii to jest rzeka, bagno, staw, wilgoć w gruncie, glina. To są miejsca, gdzie można robić instalacje z pompami ciepła.
Jeżeli chcemy uzyskać to, co zamierzamy, czyli te zużycie energii elektrycznej tylko dwadzieścia pięć procent, więc ten budynek powinien być w miarę docieplony. Pompa ciepła pracuje najlepiej na niskich temperaturach, czyli ogrzewanie podłogowe, ogrzewanie grzejnikowe, ale do temperatury pięćdziesiąt pięć stopni, bo jest po prostu najbardziej efektywne. Ogrzać możemy praktycznie każdy obiekt. Mamy w swojej historii wykonane instalacje zarówno w domkach jednorodzinnych, jak i ogrzewamy fabrykę w Piechowicach, fabrykę metalu, składającą się z dwóch hal seminarium w Świdnicy, no i tutaj kościół również w Świdnicy.
Projekt ten doskonale wpisuje się więc w główne cele polityki kraju i Unii Europejskiej w dziedzinie poszerzania wiedzy na temat ochrony środowiska i odnawialnych źródeł energii.